W ostatnim czasie doszło do kluczowych zmian w strukturze zarządzania w holdingu jednego z najbogatszych Polaków, Zygmunta Solorza. Wszystko w związku z głośnym medialnych konfliktem między miliarderem i jego obecną żoną a trójką dzieci z poprzednich małżeństw. Założyciel Polsatu niedawno podjął decyzję o odwołaniu swoich synów, Tobiasa Solorza i Piotra Żaka, z kluczowych stanowisk w ramach biznesowego imperium. Rodzinny spór wokół Zygmunta Solorza wstrząsnął spółkami polskiego miliardera pod koniec września. Przez chwilę konflikt w rodzinie założyciela Polsatu zszedł z głównych stron gazet, by wrócić z przytupem. Jeden z synów, Piotr Żak, poszedł do sądu, skarżąc odwołanie jego i brata z Rady Nadzorczej spółki Z E P A K z początku października. Jak podaje P A P, spółka poinformowała w czwartek, że dowiedziała się o złożeniu pozwu w sprawie uchwał podjętych przez nadzwyczajne walne zgromadzenie akcjonariuszy w dniu siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dokumenty wpłynęły do Sądu Okręgowego w Poznaniu. Pełnomocnicy Piotra Żaka złożyli pozew o ustalenie nieistnienia, stwierdzenie nieważności lub uchylenie uchwał, bez wniosku o zabezpieczenie. Sprawa dotyczy trzech uchwał. Treść złożonego pozwu jest aktualnie przedmiotem analiz spółki. Spółka złoży odpowiedź dotyczącą pozwu do Sądu Okręgowego w Poznaniu i X Wydział Gospodarczy w wyznaczonym terminie. W przypadku zaistnienia takiej konieczności spółka będzie informowała o dalszych etapach postępowania zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, można przeczytać w komunikacie Z E P A K. Jeden z najważniejszych polskich przedsiębiorców, Zygmunt Solorz, stał się w minionych tygodniach centralną postacią afery, która wstrząsnęła w posadami Polsatem i innymi spółkami miliardera. Pod koniec września dzieci Solorza zabrały publicznie głos, przestrzegając akcjonariuszy przed podejmowaniem pochopnych decyzji. Jak twierdziła Gazeta Wyborcza, Tobias Solorz, Piotr Żak i Aleksandra Żak mieli nie znać miejsca pobytu ojca i czuć poważne wątpliwości co do natury jego relacji z obecną żoną. W odpowiedzi Zygmunt Solorz podjął decyzję o usunięciu trójki swoim potomków z rad nadzorczych należących do niego spółek. W wydarzeniu wziął udział Zygmunt Solorz, któremu towarzyszył prawnik Marcin Olechowski. Jak podaje Onet, miliarder miał wyraźne trudności z mową i posiłkował się zdaniami zapisanymi na kartce papieru.